Cześć, jestem IzitapP, witam was w nowej serii pod tytułem Bitwa o Fortecę 2 Creepery atakują. Jest to trzecia już mapa na moim kanale Playera X7X. Ta będzie chyba jedna... No, ta będzie chyba najlepsza. A dostać ją możecie, subskrybując jego kanał i pisząc mu wiadomość na PW. Nie wiem, o co w tym dokładnie chodzi, ale chyba będzie jakiś konkursik. Tak. Gram na Minecrafcie 1.2 Prerelease, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa, na tej najnowszej wersji, jaką można dzisiaj dostać, czyli 1 marca. Tak, chyba tyle chciałem na początku powiedzieć. Witaj na kolejnej mapie PlayerX7X. Przeczytaj początek. I już się za to zabieram. Witaj, coś długo ostatnio spałeś. W każdym razie jesteś mieszkańcem tej fortecy. Musisz coś zrobić, nie spać całymi dniami. Inni już czekają na dole. Niebezpieczeństwo jest daleko stąd, ale ciągle uprzykrza nam życie. Hordy creeperów czekają na podbój krainy. Póki co jesteś bezpieczny. Tutaj w dżungli jako jeden z mieszkańców jesteś odpowiedzialny za obronę zamku. Inni już dawno mają przydzielone swoje zadania. Informacje. Akcja tego wydarzenia toczy się 2 lata po zwycięstwie nad powietrzną fortecą i wielką salą bestii. Po zwycięstwie włóczyłeś się po wyspach, szukając ludzi, w końcu znalazłeś. Ludzie zaczęli rozpowiadać, kim jesteś, aż w końcu okrzyknęli cię ich hersztem. Długo szukaliście jakiegoś przyjemnego miejsca osiedlenia i znaleźliście to zacisze w dżungli. Było zamieszkane przez osadników. Ty straciłeś posadę, bo jest już tutaj król. Oficjalnie siedzi w swojej siedzibie, do której ty póki co nie wejdziesz. Reszta uciekła, a co po niektórzy dołączyli do obozu. Zadania są na piedestale wychodzącym z wieży obserwacyjnej. To, gdzie jesteś, to twój dom, więc możesz go rozbudować, jeśli chcesz. Nigdzie indziej nie mieszkaj. Reguły. Możesz niszczyć wszystkie bloki. Nie zabijaj swoich. Graj na normalu lub hard. To zaraz się zmieni. Baw się dobrze. Nie niszcz budynków w tej fortecy. Zadania tłumaczę ja, PlayerX7X. Tak. Jeszcze uwaga. Jeśli widzisz lokację bez tabliczki przeczytaj, to znaczy, że jest to zadanie główne. Tak więc wykonaj go dopiero wtedy, gdy naprawdę masz go wykonać. Główne zadanie wykonaj, dobra.
I przeczytaj jeszcze rozbudowa domu. Następne. A zaraz, jeszcze normal, dobra, będziemy grać na normal. Więc przeczytaj rozbudowa domu. Na początku taki dom to i tak mało. Jeśli chcesz go rozbudować, to proszę. Oprócz zadań głównych, które są na piedestale, są też poboczne, które możesz znaleźć w różnych miejscach. Poszukaj nawet w tej fortecy. Z pewnością znajdziesz jakieś materiały. Dobra. Więc przydałoby się stąd jakoś zejść i poszukać tych pobocznych zadań, żeby nazbierać sobie trochę materiałów. Przynajmniej żebym miał na skrzynkę, żeby schować sobie je, bo teraz raczej nie będę budował. Więc może sobie zejdziemy jakoś tak do pnia tego drzewa. Fuck. Dobra, nic, skaczę. Jakoś będę musiał sobie później zrobić wejście. Na pniu są plącza, więc tak wysoko mogę sobie jeszcze wejść. Elegancko. Dobra. A to co? Drabinka. Ale nie ma tu żadnej tabliczki, więc może wejdę tam później. Tutaj mam jakąś tabliczkę. Siedziba króla. I następne czytanie. Oto siedziba króla. Nie ma jej na drzewie. Nie jest wielka, ale jednak coś w niej jest. Ponoć są tam skarby. Wszystko, co król ma, chowa w swojej skrzyni. Prawdopodobnie jest w jego fortecy. Uwaga, jeśli dostałeś pozwolenie na wejście, to wiesz, co robić. Jeśli zaś nie, to tam nie wchodź. Okej. Okay. I tak nie mogę. Chyba że to nie to. Nie, to raczej to. A tam są chyba główne zadania. Z tego, co wcześniej widziałem. Tutaj coś mamy? Tutaj nic nie mamy. Może tutaj jakąś skrzynkę znajdę, czy coś? Cokolwiek? Chyba nie. Wow, ała, ała. Już spadłem, no. Musiałem. Skrzynia jakaś. Zadania. To są zadania główne. Ile jest? 14. Sporo. Tutaj coś mamy? Skrzynka. O, pochodnie. Przydadzą się na pewno. Może jakieś poboczne zadanie? Trochę mieszkańców tu jest. Wow. Biedne owieczki. <laughs> O, tutaj jest jakaś tabliczka. Przeczytaj w budowie. Okej, dużo czytania dzisiaj. Ten dom jest w budowie, a właściwie był. Nikt się nim nie interesuje. Może warto go zbadać? Jest jakiś taki trochę mały. Ciekawe czy... Aha. Aha. Dość głębokie. <laughs> Dobra, nic. Warto go zbadać, a może będę wychodził tamtym wyjściem, co wcześniej widzieliśmy. Nic, skaczę. <gasps> Dobrze. O, fuck! O! Uff. No, warto. Jakbym miał jakiś ekwipunek. Myślałem, że w jednym z pierwszych zadań nie będzie nic groźnego. Kurde. Dobra, nic. Może tak... No nic, no. Straciłem te pochodnie, nie ma opcji. Nie będę tam wracał teraz. Nie mam nawet żadnego ekwipunku. Trzeba się rozejrzeć po tej fortecy. No, potrzebuję na gwałt skrzyni jakiejś. Golem z kwiatkiem. Pochodnie. A to co? Sprawdźmy. Fuck. Dobra, to zaraz przeczytajmy tą notatkę. Jak oni mnie nie biją, tylko na tamtych się patrzą. Przeczytajmy. Dobra, nie wiem, co ja przed chwilą odwaliłem, ale to jest organizacja Żądni krwi. Oni, to nie jest notatka. Czy tu pisze przeczytaj? Czy tu pisze przeczytaj? Nie pisze, więc... Zawaliście, że mogę sobie po prostu... O! No dobra, mam. Jak stąd wyjść? Kurde. Nic, spróbujmy tak. Najwyżej ich zaleję trochę. Rozwalać tutaj bloki mogę, więc... O, o! Trzeba powietrza nabrać. Całkiem tu głęboko jest. Dobra, szybko, szybko.
Wow. No teraz muszę wejścia szukać. O, tam jest jakiś domek. No jak na razie za dobrze mi nie idzie. O, mam siekierę, to zaraz. Zetnę sobie trochę drzewa. Ale ich tu siedzi. Może byście weszli. Wszedli? Weszli. Co ja gadam? Co ja gadam? Do fortecy, co? Tam będziecie bezpieczni. Wow! Co za mutant. Dziwnie to wyglądało. Zetnę sobie trochę dżunglowego drzewa. Przynajmniej żeby sobie zrobić kilof. Chociaż może jeszcze coś znajdę. Siekierę znalazłem, motykę znalazłem. O. Jeszcze 4. Albo 8. O, akurat do ziemi. I wracamy do fortecy. Ała. Co to jest za budynek? Narzędzia, o proszę. O, mieczyk, łopata, kilof, znowu siekiera. Ale ja bym sobie zebrał trochę kamienia od razu. Bo raczej mi się nie przyda drewniany miecz. Znaczy no, może by mi się przydał, ale jest bardzo słaby. Łopatę dostałem też. To sobie wykopę małą dziurę do kamienia. O, żelazo od razu. <laughs> Tylko muszę pierwszy kilof żelazny, znaczy no co ja gadam, drewniany zrobić. Co ja gadam? Kamienny. <laughs> Więcej patyków. Kamienie. Pum, pum, pum. Trochę jeszcze kamienia. Najnudniejszy pewnie będzie ten pierwszy odcinek, potem się akcja zacznie. Patrzcie, ile żelaza, no. Tylko nie mam piecyka jeszcze, ani węgla. Ale to raczej kiedy indziej przepalę. Na razie wykonałbym jakieś zadania jeszcze. Piasek.
Tak. Może bym tak sobie zrobił kill off? Znaczy co ja gadam, no ale mi się plącze wszystko dzisiaj coś. Miecz chcę zrobić. Kamienny. Dobra. Ale z tym raczej jeszcze nie idę do tego opuszczonego, nie. No tak, opuszczonego, nie do końca zbudowanego domu. Może tutaj jest jeszcze jakieś inne zadanie. Ale chodźmy zobaczyć pierwsze do tej wieży. Trochę ich tam dużo na górze jest. Sunąć się. Nic nie ma. Oni chcą chyba zejść. Jakieś mam takie dziwne wrażenie, że chcą zejść. Tylko jakby mnie tak jeszcze puścili, to by było fajnie. Wiem, że mam nie zabijać swoich. O! Prawie, prawie! No nie! Jeszcze noc zachodzi. Muszę to zrobić, bo inaczej nie wyjdę, no. No nie ma opcji, muszę paru zabić. O fuck. Tylko żeby się teraz na mnie golemy nie rzuciły. Będzie kiepsko. No jeszcze nie! Weźcie, kurde. No. No patrz, nie mogę zejść. Oh my god, wszystkich muszę zabić. No ja cię. Może jeszcze ten mnie nie puści. No. Chociaż. Trzeba będzie wrócić do domu zaraz. Ale może jeszcze jakieś zadanie poboczne by się przydało wypełnić. Może gdzieś jest do wejścia. Czy coś tutaj jest? Nie ma. Nie będę marnował pochodni. Grzybki. Już gdzieś pająka słyszę. O, tutaj może coś jest. Tutaj jest żelazo. Jest jakaś tabliczka z zadaniem. Przeczytaj tym razem. Widzę. O. Ciemna jaskinia. Już się robi. To jakaś jaskinia. Zejdź po tych schodach i zobacz, czy czegoś tam nie ma. Okej. Sprawdźmy. Kurde, trochę mało pochodni. Mam drewno. I mam kolejne trujące pająki. Loch. Fuck, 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 gdzie on jest?
Przeczytaj loch. O, fajnie. Mam buciki. O nie. No zawaliście, nie wyjdę teraz. Wejdę, wejdę, przecież mogę rozwalać bloki. Ale przeczytam ten loch jeszcze. Ale się dałeś nabrać. Oho, ho. Nie wiem, kto i po co to zastawił. Ale przynajmniej jest tutaj skrzynia, tak więc zobacz, co w niej jest i uciekaj. Okej. Już zobaczyłem, co w niej jest. Ale uciec mogę. To prawda. Na szczęście tutaj są bloki drewna. Nie, no nie będę tego kopał przecież. Wydobywał. Ścinał. O. Suń się no. Dobra, teraz trzeba szybko biec do domku. Może jeszcze sprawdzę. O! Kamienny kilof. Przyda się. Na pewno. O, to co? Uwaga, bez pozwolenia nie wchodzić. Nie wchodzić? Jak ja mam tam wejść? Może później pozwolenie dostanę? Już gdzieś zombiak się dobija do jakiegoś domku. Gdzieś całkiem niedaleko. O! Czaj. Haha. Czy on się właśnie tutaj dobija? Tak. Ale ich tam siedzi. Się pochowali. A golem się tu przycisnąć nie może. Może ja bym go jakoś przepchnął? Aha, ich tu za dużo siedzi. O, ale ten poszedł. Ło! Na dwa hity? Mocni są. Dobra, ja się muszę jakoś dostać do mojego domu. Aha. No jak Tarzan. O kurczę. Dirt, o trochę mam dirta na szczęście. O, i gdzieś tutaj było to zejście. Tu, to rozwalę. O, jest. Nie ma, fuck. Dobra, jest. Jest, udało się zrobić wejście. Trzeba to będzie w następnym odcinku powiększyć trochę, ale skrzynię już sobie postawię. Workbench sobie postawię.
Dobra, wiecie co? Ja sobie to poza odcinkiem jednak rozbuduję, bo nie będę na to marnował czasu odcinków. I tak, to już będzie koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.